Ja pierdzielę. Dlaczego nie mogę dodawać komentarzy? Nawet tego nie mogę zmienić, żeby dodawać komentarze. No co jest? A tu mam, że mam normalnie komentarze włączone. Ej, guys, to nie jest śmieszne. To w ogóle nie jest śmieszne. Dobrze, spokojnie, spokojnie, Wika, spokojnie. To reupload załatwi sprawę. Napiszę na grupie. Film pojawi się z opóźnieniem. Dobra, słuchajcie, robię reupload. Jeszcze raz rzucę po prostu ten film. Nie wiem, może jakiś bug jest na YouTubie i to po prostu się zaraz zrobi. Pyk, damy tutaj na razie na prywatny. Zapisz. Dlaczego dzisiaj? Dlaczego? Co się stało? Jakby wiecie, pół biedy, że to są komentarze, co nie? Jakby ktoś by właśnie mógł powiedzieć, pół biedy, że to są komentarze, ale to zasięgi ucina. A teraz mam etap na moim kanale, że to wszystko bardzo fajnie rośnie, wszystko idzie do przodu, jest to coraz bardziej profesjonalne, a tu z dupy w ogóle mi YouTube blokuje komentarze, no. Taki fajny film, a tak zasięgi pewnie to utnie też. Bo wiecie, YouTube działa tak, że są tam jakieś zasady, co nie? Jest, nie wiem, ustawia się, że film nie jest przeznaczony dla dzieci, albo że film jest przeznaczony dla dzieci. Jak jest przeznaczony dla dzieci, to nie można dodawać komentarzy, ale moje filmy są ustawione, że nie są przeznaczone dla dzieci. Wiecie, co jest najśmieszniejsze? Że nawet szukałam w supporcie, dlaczego tak się mogło stać i czy mogę się skontaktować z YouTube'em, z supportem i nie mogę. Dlaczego? Dlatego, że nie jestem w programie partnerskim. O, 7 minut i się przekonamy, czy tylko ten film jest zbagowany, czy YouTube mnie faktycznie zablokował. Dobra, film jest przesłany. Jest chwilowo ustawiony na prywatny, na niepubliczny. Przepraszam, wróć. Dajmy na publiczny. Komentarze są wyłączone. Co jest? Przed chwilą to działało! Nie rozumiem, po prostu nie rozumiem. Nie wiem, zobaczę wieczorem, bo... Ej, dobra, bo to się nie robi zabawne, bo opublikowałam przed sekundką na chwilę dosłownie film testowy i go też nie można komentować. To się robi naprawdę niefajne. Myślałam, że wiecie, to będzie coś na zasadzie ha, śmieszny filmik, YouTube mnie blokuje i w ogóle Ale jak mi kolejne filmy blokuje, inne niż to, co dzisiaj opublikowałam, to już nie jest takie zabawne. Nic, piszę na forum youtubehelp. Może mi ktoś pomoże. Może ja się niepotrzebnie przejmuję.
Zobaczymy, co będzie jutro. Próbuję jakoś ten statyw ustawić, ale coś mi nie idzie. Mamy dzień kolejny, sytuacja się nie zmieniła. Jak komentarzy nie było, takich nie ma. Ale dostałam komentarz do tego poprzedniego mojego filmu i myślę, że autor się nie obrazi, jeżeli przytoczę fragment, bo jest w nim coś ważnego w sumie. Ale content masz fajny, jedyny w swoim rodzaju, dlatego tworzysz bardzo fajne filmy. To są słowa bardzo miłe. No i właśnie, jeżeli YouTube mi zablokuje komentarze, to nie będę miała czegoś takiego. Dzięki komentarzom mam z wami bezpośredni kontakt i jest to chyba jedna z najważniejszych rzeczy dla mnie, jeżeli chodzi o tworzenie filmów na YouTube'a. Tworzymy serio zarąbistą społeczność i nie chciałabym, żeby zostało nam, wam, mi to odebrane. W dalszym ciągu będę starała się coś z tym zrobić. Nie wiem, na ile mi się to uda, no ale będę walczyć. A tymczasem, moi drodzy, wam dziękuję za obejrzenie tego dość dziwnego filmu i nie spodziewałam się, że takowy film się pojawi na tym kanale. No ale cóż, życie pisze takie, a nie inne scenariusze, YouTube pisze takie, a nie inne scenariusze. Ja wam dziękuję. Jeżeli możecie, skomentujcie ten film, najlepiej jakąś emotką związaną z kwiatami. <laughs> To by było dość dziwne, no ale czemu nie? A tymczasem do zobaczenia za tydzień, widzimy się, hejka! <laughs>